Obiecaliśmy, że będzie Energy Mixer w Legnicy i będzie. A dlaczego warto? Dlatego, że problemy, z którymi dzisiaj się mierzymy wszyscy, my jako zwykli mieszkańcy Polski, rosnące ceny gazu, energii, ale także przedsiębiorcy, myślę, że dwudziestego pierwszego września będą propozycje konkretnych rozwiązań, będą ludzie, którzy się na tym znają, będą specjaliści i będzie dyskusja na ten temat.
Podstawową zaletą takich, tej imprezy jest możliwość spotkania bardzo wielu kontrahentów, ekspertów, pozyskania wiedzy, ale pozyskania przede wszystkim kontaktów, szybkich kontaktów. Te stoły rotacyjne polegają na tym, że siedzi sześć osób, każdy opowiada o swoim problemie, wymieniają się wizytówkami, trwa to minutę czy, czy dwie i jest zmiana. Przesiadamy się do nowego stołu i mamy możliwość poznania kolejnych firm.
Nowoczesna forma, specyficzna, ale myślę, że w tym kierunku świat zmierza, a my nie gonimy, tylko wyznaczamy nowe kierunki.
Poprzednie edycje Miksera były bardziej biznesowe. Teraz chcemy zrobić mikser, który będzie bardziej łączył samorządy, gminy, powiaty z, z ekspertami z Włoch.